Cześć drodzy widzowie, ja jestem Bob Inwestycje, a w dzisiejszym materiale omówimy sobie najlepsze naklejki do inwestycji z Paryża. Ale przed tym wszystkim chciałem was zaprosić na mojego Discorda, gdzie trwa aktualnie konkursik na dwadzieścia Paysafe Card. Link macie w opisie, wbijajcie i wygrywajcie. To zacznijmy, widzowie, od MOUZ Glitterka. I czemu mówię MOUZ Glitter, a nie na przykład MOUZ Holo? No bo dlatego, że MOUZ Holo już było w Sztokholmie i ludzie się będą dzielili na Sztokholm i na Paryż. A za to Glitter? Glittera nigdzie indziej nie było poza Paryżem. Jednak trzeba wziąć pod uwagę, widzowie, że MOUZ ostatnio sobie dość nieźle radzi i najprawdopodobniej mogą dostać się do następnego Majora. A co za tym idzie? Idzie za tym, że może być kolejny ten glitter i co gorsza może być bez tła, bo nie mamy jeszcze pojęcia, czy będą naklejki z tłem, czy bez tła. A za to mamy pojęcie, widzowie, że na przykład takie Fluxo, które gra tragicznie, raczej nie dostanie się na następnego Majora. Co za tym będzie szło? Będzie za tym szło, że jedyna ich wlepa będzie w Paryżu, przez co ludzie, którzy będą lubili ich wygląd, a widzę, że jest dużo takich osób, to na pewno będą kupowali i inwestowali w Fluxo, więc miejcie to z tyłu głowy. Na dobitkę możemy sobie wspomnieć jeszcze o Fnatic, które jest genialne. Czemu jest genialne? Temu, że w końcu ma swoją wlepę holo bez tła. Od dwa tysiące czternastego roku nie mieli żadnej takiej wlepy, a jak już mieli, to dostali debuffa i w sumie ich wlepa się nie świeciła. No tak, stare ich holo wygląda jak zwykły papierek. Sadga dla nich. Przy okazji, patrząc na ich ostatni performance, no mogą mieć problemy z dostaniem się na następnego Majora. A jak już jest mowa o pomarańczowej wlepce, widzowie, to pamiętajcie o Apexie, który również wydaje się być dobrą inwestycją na long term, biorąc pod uwagę, że nigdzie indziej nie jesteście w stanie go dorwać, jak w Paryżu. Na dobitkę tego wszystkiego macie jeszcze nowe logo Gamer Legion. Nie dość, że jest bez tła, to jest jeszcze nowe i fajnie wygląda. A gdyby wam było tego mało, no to macie jeszcze wlepkę Into the Breach. Glitterek, jak i holo, które również się nigdzie indziej nie powtarza. A jak już jest mowa o nowych logach, widzowie, to pamiętajcie o Heroic, które ma nowe logo, oraz o Forzie, które ma również nowe logo. I na dobitkę tego wszystkiego nie zapomnijcie o naszym polskim Nine. Nine, który nigdzie się nie powtarza jak w Paryżu, więc naprawdę polscy widzowie myślę, że mogą zboostować tą naklejkę dość bardzo fajnie. Tylko pamiętajcie, widzowie, że inwestując aktualnie w Paryż, robicie to na własną odpowiedzialność, bo jest to dość ryzykowne. Jeżeli następny major jakimś cudem będzie bez tła i te drużyny z Paryża dostaną się do Kopenhagi, no to będziecie w dupie według mnie. Będziecie dość mocno w dupie, bo po prostu ludzie będą mieli gdzieś Paryż, a przejdą sobie na Kopenhagę, gdzie będą mogli kupić te wlepki jeszcze taniej. Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o tych wlepkach, czy wy będziecie w nie inwestowali teraz, czy będziecie inwestowali na spadkach i nie zapomnijcie o tym, że możecie wesprzeć mój kanał, jak jeszcze oglądacie ten odcinek. Trzymajcie się, no i cześć.